Czy takie akcje są potrzebne? Czy policja powinna działać w tej, w tym zakresie?
No, y, akcje, y, policja powinna w takich sytuacjach bardzo często działać, bo nie wiemy, czy y, na przykład jeśli nawet jakbyśmy jechali po autostradzie czy po zwykłej drodze i przed nami jedzie jakaś osoba, to nie wiemy, czy ta osoba jest albo pijana, albo coś używała zażywki, dopalacze i zawsze może w każdym momencie stracić przytomność, stracić kon- y, panowanie nad kierownicą i może dojść do poważnego wypadku. Nauczyłem się wiele, że nigdy nie znamy chwili, gdzie będzie, poc- y, gdzie nie będzie nikogo, a sami będziemy musieli uratować komuś życie.
E, Myślę, że każdy młody kierowca powinien przed e, uzyskaniem prawa jazdy e, wsiąść właśnie do takiego symulatora. Bardzo działa na wyobraźnię.
Gdyby nie pasy, to na pewno bym, no, w tym, nawet w tym symulatorze bym wyleciał od razu, więc pasy są bardzo ważne. No, z, przy wypadku na pewno zmniejszą ryzyko na śmierć. Przy takim dachowaniu to gdyby nie pasy, to na pewno by się źle skończyło, na pewno tragicznie. Więc trzeba naprawdę uważać na tych drogach i być bezpiecznym.